Będzie cięcia jednak. No bo jeszcze robimy wyścig.
Dobra, siema, jestem Kosa, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj gra ze mną Marcioh.
Właśnie, Kosa też nagrywa. Kosa też nagrywa film, ja też nagrywam film. Cześć na kanale Kosy i na moim kanale.
No. I dzisiaj sobie zagramy fajne bardzo mapy.
Nagrywamy dwa filmy naraz. Ojej.
Skill testy. O kurde, dobra.
Wiem, że tu troszkę cięć zrobimy. <laughs>
Nie no, ja zrobię długi film.
Oj, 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 oj.
O, siema. <laughs>
Dobra, dobra, początek zapowiada się pięknie.
To jest najlepsze chyba w tej grze. No, najlepiej.
O stój, no!
<laughs>
Ej, ślizgające się auto tylko. Tylko to potrafisz?
No i w tym...
Nie, ogólnie nie polecam kupywać tego auta wam tak ogólnie.
No, brzydkie jest dla mnie.
W sensie brzydkie, nie brzydkie, ale no, sami widzicie, jak to potrafi robić skill testy. Takie typu jak to.
No. No ja już mam checkpoint. I robimy checkpointy tak, że kto pierwszy po prostu. Już nie czekam na siebie, bo to czasem nawet nie ma sensu.
No nie czekamy na siebie, tak jak możecie wbijać na kanał Kosy. Tam macie więcej filmów zamieszczonych u niego ze mną.
Dokładnie. I podam link do kanału MarCioHa w opisie pod filmem.
A ja poddam link do kanału Kosy również w opisie.
No. Także nawzajem sobie dajmy linki.
O nie.
Jeszcze dam link do kanału Daniela, bo on mnie prosi często. O kurde, tu jest problem.
Ojej. O, zaliczył mi się checkpoint. A jednak mi się nie zaliczył. A nie, w sumie tu mi się zaliczył. Zobaczysz na kanale, co ja odwaliłem. <laughs>
No zobaczę.
My nagrywamy dwa filmy, bo przed chwilą wrzuciłem film na napad na Cayo Perico, który jest na kanale, a teraz nagrywamy drugi film, ale ja go wrzucę aktualnie w piątek, jak to w sensie nagrywamy to w czwartek.
Dobra. Dokładnie. Jest.
A on będzie w piątek o 12 może, jak się wyrobię.
Tak. Jaki czwartek?
Mówię w piątek o 12.
Chłopie, dzisiaj jest wtorek.
No to jednak w środę o 12.
<laughs> Nie.
<laughs> Spokojnie widzowie, nie umiem liczyć.
Dwóje z matmy.
Aha, dobra, to trzeba jechać szybko.
No właśnie, tak chciałem zauważyć, że tam jest mała dziura.
Jakoś.
No sorry, sorry, zapomniałem powiedzieć. Dobra, tu jest już łatwo.
No ja zrobię cięcie, bo trochę się będę z tym prawdopodobnie męczył, więc widzimy się po cięciu.
Znaczy u niego pocięcie, ja jadę dalej ogólnie.
Dobra. No Kosa jedzie dalej, a ja mam cięcie. Ojoj!
No właśnie, tam jest taki problem jeszcze.
Że po pierwsze trzeba dobrze wyrównać, żeby na tych płotkach się dobrze wyrównać. O kurde.
Też zachęcam do subskrybowania kanału Kosy, bo no chłopak się stara. Nie powiem, że nie.
Robimy daily. Robimy daily, każdego dnia jest minimum jeden film i nawet live już.
No oczywiście.
Każdego dnia live'a robię, więc no polecam zajrzeć. <laughs> U MarCioHa w sensie.
Także widzimy się po cięciu.
Też polecam u MarCioHa.
No fajne cięcie, super.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Zobaczysz na kanale, jakie to było piękne.
O! O stary. Jak ty tu wjedziesz, to masakra. Bo tutaj jest mega długi tor i tutaj czasem cię może wywalić, jak za szybko pojedziesz. Ale tu mam strasza.
Jak ty przyjechałeś to takie obeja?
Gdzie? A tam?
Oj, oj.
A to ja sobie...
Jak mam miał to wjechać?
Ja tam sobie L2 i R2 i sobie przesunąłem gałką. Bo tam są takie pręty jeszcze. <laughs> Takie wystające mini i one cię zawieszą.
O nie!
Ten pręt!
No właśnie.
O!
Mój tekst, kiedyś robiliśmy skill testa z kosą, nie mogłem zrobić takiego wallride'a, bo tam były takie pręty, że musisz przeskoczyć.
O nie.
Tego się nie dało po prostu.
No. A tutaj też jest mały problem. Ale da się go... Patrz, jakie to jest długie, gdzie ja jestem.
Dobrze. Jednak widzimy się...
Patrz, patrz, gdzie ja jestem. Patrz, jestem tutaj, jestem taki niebieski. I wiesz, jakie to jest długie? Tu nie ma checkpointu. Dopiero tam jest. Kiedy przejedziesz jakieś...
To jednak widzimy się po cięciu, bo jednak będę się z tym troszkę męczyć.
Kiedy przejedziesz 2 km drogi, to dopiero.
Dobra, jak to mam zrobić?
Mam checkpoint. Więc tak, musisz, jaki taki pręcik mały jest, to musisz go troszeczkę bardziej ominąć. Nie spadać, tylko ominąć.
No to robię tak.
I musisz robić takiego jakby drifta.
Mógłbyś jakoś do mnie pojechać, bo chcę to zobaczyć, jak to zrobić.
Jakby tu jest droga w ciul taka, że masakra, ale spróbuję jakoś. Czy ja bym musiał fest wycofać ogólnie. No. <laughs>
Przecież on tu nigdy nie podjedzie.
Wiesz co, <laughs> jakbym ja nie miał checkpointa, to bym się wkurzył, bo spadłem. <laughs> Ale dobra. Czekaj, to ci inaczej pokażę. Jak tam będę przy kolejną, bo blisko jest checkpoint. Dobra. O siema, widzisz mnie?
No i patrz.
Jak ty się tam zawiesiły? A.
No nie mogę wjechać pod ten.
Dobra i... Jakby musisz tak wycelować idealnie w środek, bo tam po lewej i po prawej są dwa pręty, które cię właśnie hamują. Musisz idealnie wycelować, żeby pomiędzy nimi przejechać. O fuck.
No to mam idealnie.
O fuck, tu chyba trzeba szybko przejechać, wiesz. Tu jest mały problem.
No to koniec skill testu. MarCioh nie zrobi tego.
O siema. Ej, mogę do ciebie podjechać. Czekaj. Ja ci pokażę.
I patrz to, kosa. Nie musisz, patrz to.
No.
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Fajny zeskok zrobiłem. Czekaj.
Ej, bo ja mam plan na to. Patrz to.
A, o. <laughs>
Może mówię, patrz.
Dobra, czekaj. No patrzę, no.
Patrz.
No. O, tak też można. <laughs> Okej, no dobra, no to jedź dalej.
<laughs> Dobra, to...
Ogólnie tam teraz, w tym momencie jesteś na etapie.
Dobrze, widzimy się po cięciu, bo troszkę się z tym męczyłem, widzowie, no nie powiem, że nie.
Nie polecam tak szybko tego robić. Wiesz, że to musisz takie dwa kółka zrobić?
Zauważyłem.
No właśnie, ja się z tym męczyłem 2 minuty.
Oj, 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 oj.
Więc za pierwszym zrobiłem ogólnie. A, widzisz, widzisz, wyczajone tutaj. Tutaj trzeba szybciej podjechać. O kurde.
I przy mecie poczekaj oczywiście. O nie, spadłem!
Dobra, tutaj teraz.
Ajajaj.
Do klatki spadłem.
Ajajaj.
Ale się udało. Lecimy dalej. Widać już, że bardziej jestem podszkolony od MarCioHa.
No troszkę bardziej.
No. No niby nawet skill testów nie robiłem. A obiecałem, że będę robił, a jestem lepszy, a nic nie robiłem. Więc i tak nie musiałem. W takim razie nie musiałem robić skill testa.
Że jedziemy, jest dobrze. Przy mecie oczywiście poczekaj.
Tak, przy mecie poczekam, żebyś skończył. I zrobimy wtedy cięcie, a no bo mi to trochę, znaczy tobie to trochę zajmie, więc ja zrobię wtedy cięcie. Bo to jest długa trasa i to wciul.
W sensie, no to srebrne mi dużo zajmą.
A ty spadasz stamtąd. Ja to za pierwszym musiałem przejechać.
Tak.
Bo inaczej ja bym się wkurzył, gdybym tego nie za pierwszym bym nie zrobił. Czy mam tutaj zrozumieć, że tutaj będą przyspieszacze?
No za mocno, dobrze. Jednak zrobię to cięcie, widzowie, bo jak dopiero dojadę tam na górę, gdzie jest checkpoint, w sensie no za górę tych, to się zobaczymy.
To jest proste tutaj.
No to za chwilkę się widzimy.
Bo tu jest akurat easy.
Dobra,
Aha, tu się nie da podjechać, to trzeba trochę szybciej.
wiesz co, jednak tego nie zrobię, ja się serio poddaję, tak na serio. Będę próbował to, ale nie zrobię.
Rób.
No ale nie, bo ten pręt taki ten mi...
Dobra, jest.
Za pierwszy... O, ale spadłem, bo to nie ma skrętu.
No, dlatego musisz... Jak masz taki pręty, to trochę trzeba szybciej podjechać, bo inaczej spadniesz i trochę w prawo.
O, dobra, dobra.
Jak masz, bo masz takie zaokrąglone.
Jak dojedę na górę, dopiero odpalę film.
Dobra, no ja już tutaj jestem. I nadal nagrywam, widzowie moi. Jeżeli podoba wam się taka seria z Marciochem, takie skill testy fajne bardzo, to polecam zostawić subskrypcję. Aha.
No super, jesteś Kosa.
Dobra, polecam zostawić. Wiesz co?
Nawet nie odpalę. Widzowie, Kosa skończył skill testa, a ja nawet nie zdążę dojechać.
Ale ja nie wiedziałem. Ja przepraszam, ja nie wiedziałem. Widzowie potwierdzą, że to widzieli.
Nie zdążę dojechać.
Ale nie wiedziałem o tym.
No dobrze, dobrze. Ojoj.
Przepraszam.
<laughs> Dobra, no to
Dobra, to zostawcie w takim razie no, lajka dla MarCioHa.
widzimy się. No
Wbijajcie do jego kanału, żeby go pocieszyć.
ja jeszcze bym to zrobił, tam specjalnie już spadłem. No to widzimy się na drugim skill teście lub wyścigu, cześć.
Dobra. Jesteśmy już po cięciu, ze mną jest tak samo Marcio.
Ja i tak tego nie wygram, ale daję... Ja daję tylko na siebie, bo i tak tego nie wygram.
Ja daję 1000. Ja daję 1000.
O Jezus Maria!
Chcesz? <laughs> Widzisz tę mapę?
No dobra.
Widzisz tę mapę?
<laughs> Dobra. Dobra, lodowa biel.
Witaj. Aha.
<laughs> Papa.
No i właśnie dlatego wziąłem cień aerodynamiczny, bo wiedziałem, że się tak coś takiego stanie. Nie no, ty jesteś typowym Bartkiem albo Shepardem, który mnie troluje.
Oje, nie, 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 nie. Leć, ptaszku.
Wiedziałem, że tak zrobisz.
O.
A, super. Wiedziałem, że tak się stanie, no. Inaczej nie mogę. Się trzeba rozpędzić.
Kocham to, widzowie, tak robić, Kosie.
Ja tego nienawidzę.
<laughs> Trudno.
Aha! No super. Nie, no to wiedziałem, no.
To teraz ty będziesz robił cięcie. Oj!
Wiedziałem, że tak się stanie.
Teraz ty będziesz robił cięcia.
Nie, bo już to zrobiłem. Nie zrobię ani jednego cięcia, ten odcinek będzie trwał na 35 minut.
No to masz...
A niech se trwa. Widzowie będą mieli co oglądać.
No bo im się będzie chciało w sumie, dlatego... Może będą chcieli. Może nie.
O kur... No nie wierzę.
Było blisko Kosa przekleństwa, by była prawda o Kosie. Oj, oj.
Elo.
Tak szczerze to... Nic.
Aha. Nie, poczekaj, poczekaj.
Tyłem. Tyłem, tyłem.
Siema. Chciałbyś coś zobaczyć?
No, ty chamie!
<laughs> Odezwał się.
Muszę coś zobaczyć, haha.
<laughs>
<laughs> Widzowie, to przez niego nie dojechałem tam.
O kurde.
Czekaj, muszę coś zobaczyć.
Jak wyglądam od przodu. Elo.
Chodź no tu. Nie no dobra, widzowie, to jest scam.
Elo. <laughs> Jakiś scam. O nie!
Oj, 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 oj.
Dobra, prawie wypadłem. Prawie. Było blisko. Umówmy się tak, było bardzo blisko. Widzowie potwierdzą, ale zrobione. Masz, kurde. Nauczkę. Aha, bo tu jeszcze trzeba. Dobra.
MarCioh, full skupienie.
Tu pod koniec, jak będziesz już przy tych, no, takich budkach, to musisz z całego speeda. Na całym speedzie.
Tyłem?
Przodem.
Tylko się tu obrócić.
Normalnie. Jak człowiek. Chyba że MarCioh nim nie jesteś, no to wtedy jak robot trzeba się obrócić.
Jak człowiek mówisz. Jeżeli ty mnie okłamiesz, to cię zniszczę.
<laughs> Dobra, żartuję. Nie musisz na speedzie, po prostu masz tam taki małego pranka i chyba prędzej wylecisz gdzieś w kosmos.
Nie no, można było w sobie na speedzie.
Wiem, bo tam jest taka mała, wiesz, taka mała przestrzeń, którą i tak się można przejechać normalnie.
Dobra, T20 odpalana.
Dobra, za pierwszym. Aha, chyba że to. Nie, dobra. Ole fuks, dobra. Aha. Nienawidzę tej mapy. Nienawidzę tego.
Jedziemy, widzowie.
Nienawidzę tego. Widzowie potwierdzą, już taki jeden film zrobiłem, gdzie powiedziałem szczerze, nienawidzę tego.
Ju.
A dobra, to jest akurat łatwiejsze.
O kurczę.
To jest akurat łatwiejsze.
Dobra, widzowie, co ja zrobiłem w tym momencie?
Kaszankę. <laughs> Trzeba.
Czemu?
Aha!
Dobra, nieważne.
U mnie to słychać jakieś duchy. Nie wiem, czy widzowie słyszą, ale taki dziwny odgłos słychać. Pewnie Marciek wyje po prostu.
Tak, ja.
<laughs> O kurde, tam jest problem.
<laughs>
Trzeba jakoś... O tak.
Tutaj z pierwszej osoby będę chyba będzie lepiej widać.
Nienawidzę tej mapy. Dobra, czyli po prostu potwierdza się.
Jednak nie będzie lepiej widać.
Potwierdza się, że nienawidzę tej mapy.
Dobrze, dolecieliśmy tu.
A. No.
Co tutaj mamy? O nie.
Fajne takie.
<laughs> O nie!
Takie fajne.
Widzę te okręgi różowe.
No jestem tam. Aha.
No i jeszcze ten Warlight, no.
A Warlaya to akurat tym bym się nie przejmował.
No, zaliczyłem checkpoint, ale nie chciałem się dotrwać, bo chociaż checkpoint został zaliczony.
O, super.
<laughs> Co? Co pan nie na odcinku, co zrobiłeś?
<laughs>
<laughs> <laughs> Ja też to samo.
<laughs> Ja na innym piętrze byłem. Proszę, stój tu. Dobrze, nice. Po prostu źle to zrobiłem, okej? Nie komentujmy może.
Oj, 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 Oska.
A! Znowu to zrobiłem, tylko tym razem po prostu spadłem tak, jak byłem.
A ja to zrobiłem. Cześć.
Stój tu!
Papa.
<laughs> Nara. Tam masz to potem przepał.
<laughs> No, tak wiem, zauważyłem.
Myślałem, że jesteś ślepy, ale okej.
O ty, nie wolno tak. I takie teraz nam się klipy nie zaliczają.
No. Stój! Kurde. Dobra, ale ja już mam jeden patent na to. Ja wiem, jak go wykorzystać. Przeciwko panu Marciochowi.
Witam was. Musiałem na chwilkę wyciszyć mikrofon, nie wiem czemu.
Z
Wcale mi siostra do pokoju nie wbiła.
niewiadomych powodów.
Dobrze, ja robię cięcie i zaraz się widzimy. Dobra. No nie wiem, czy tak zaraz.
<laughs> Siema. Ja nie będę chamem i ci nie wypierniczę.
Ej! Też nie chciałem cię walnąć.
Jesteś?
Dobra. Tak jestem.
To dobrze, bo myślałem, że cię wywaliło. Aha.
O nie, no! Za szybko!
No właśnie o to chodzi, że tam jest taki mały problem, nie? Dobra.
To nie można jechać ani szybko, ani wolno, bo nie dolecisz.
O, widzowie widzą, jaki my mamy. A. <laughs> Siema. <laughs>
Cześć. No idź, bo chcę jechać.
<laughs> Zostaw mnie. Ej, ja tak widzę teraz, jakbyś teraz wypadł.
Dobra, tutaj tylko.
<laughs>
<laughs> Super!
Elo. Jestem.
Jakim to prędkością jechałeś?
No taką jakby średnią prędkością zwykłego auta, czy jakieś 50-60 na godzinę. Dokładnie.
No.
A! <laughs>
Zahamowałem.
No. Cóż. Dobrze.
Gościu, ty zamiast odcinek robisz live'a jakiegoś.
Nie, no zobaczysz na kanale, to nie jest live.
No ja wiem, ale mówię, że to jest tak długie.
No.
No i elo, mam checkpoint. Role się zmieniają. Mówiłem, że teraz jestem lepszy, chociaż nawet skill testów nie robiłem. Idziemy po wole.
Ej, no daj mi wygrać, Kosa.
Aha. <laughs> Jakby tu nie było checkpointu, to by się wkurzył.
Dasz mi wygrać, proszę.
No wiem, że ostatnio nawaliłem, wiem, bo nie spojrzałem na mapę. No ale no, żeby dać wygrać, no to stary, normalnie gramy.
Ej, no.
Raz już zrobiłeś tak, że nie wiem, wywaliłeś mnie, a potem sam wygrałeś, więc. O, dobra, mamy checkpoint.
No kiedy? Kiedyś to bez przeszło. Przyjacielu!
No aha, wtedy też bym tak powiedział. A, dobra, przy mapie, przy mapie.
W końcu!
Zrobiłeś?
Cia. Tylko... Czekaj, jeszcze jednak nie zrobiłem.
<laughs>
Jeżeli tu dolecę, to zrobiłem. A jeżeli nie, to się wkurzę.
Też tak miałem. Dobra, mamy checkpoint.
Dobra, doleciałem.
O nie, dobra, wiem, co to jest. Aha. Jednak nie. Jednak.
Także widzowie, jesteśmy już po cięciu. Idziemy wallride'em do góry. Doganiamy Kosa. Aha. Zobaczysz na odcinku.
<laughs> Tam są pręty, które za pierwszym ogólnie ominąłem. I się nawet zdziwiłem, że za pierwszym się udało. Widzowie potwierdzą, chociaż nic nie powiedziałem wtedy. Ale widzieli pręty i to na pewno.
Pręty.
Tak, pręty na mapie, na wallride'zie. Środkiem zwykle jechałem, ale czasami też omijałem. Więc w sumie nie pamiętam, jak to było. Czasem dołem, czasem górą.
O nie, o nie, co to jest?
Czasem czarne, czasem białe.
Co to było w ogóle?
Ups, dobra, tu jest przyps. Tu jest przypał, bo ja nie wiem, jak to przejechać. O! O! Jakoś tak. A. A, czekaj się. Dobra, jest na to jakiś patent.
Dobra, mamy to, widzowie.
Dobrze, że to masz. A gdybym.
Kosa odpłacił mi za swoje czyny z poprzedniego wyścigu.
O! Dobra, tak to się robi. Ela. Teraz leci.
Kosa odpłać mi za swoje czyny z poprzedniego wyścigu.
Dobra, podaj swoje konto bankowe, mogę ci zapłacić 20 zł.
Ile?
20 zł.
<laughs> Będę miał na Pejsa.
<laughs> Kup sobie grę.
To weź kup do Pejsa i mi podaj na Messengerze.
<laughs> Dobra.
<laughs> Serio? Serio to zrobisz?
W życiu.
<laughs> No,
Chyba jaja se robię. <laughs>
no chyba nie.
O kurde. Dobra, to jest już jeden z bardziej.
O co tu chodzi? To są takie autobus, strzałki takie.
Wiesz co, możesz sobie przelecieć od razu, bo tam byłem przed chwilą. Możesz sobie przelecieć po prostu od razu na tę mapę i jedziesz wtedy dalej. O kurde. Oła, to bolało.
Jestem na łułach.
No ruach, no to ja też tam przed chwilą byłem.
Który masz checkpoint?
23.
No ja mam 19, no. Kosa, odpłać mi takimi czynami, że dasz mi wygrać.
Ale tu jest długa rura. Nie obiecuję tego, obiecuję, że zaczekam na mecie, żebyś mógł dojechać. To mogę ci obiecać.
Jeżeli to znowu zrobisz, to nie wiem.
Nie, nie zrobię, chyba że znowu mnie coś zaskoczy przy tej rurze. Wtedy przyps. Dobra, jest checkpoint. 24, 25. Aha, dobra.
Jezus Maria, oczopląsów dostanę.
<laughs> 26.
Ej, Kosa, daj mi wygrać.
27. A.
Ojoj.
<laughs> Wypadłem. Od nowa muszę robić tą rułę.
O kurcze.
A sobie postoję, bo i tak przegram.
Nie przegrasz, bo mi nie dasz wygrać.
I wcale to nie jest tak, że właśnie stoję przed metą.
Wcale to nie jest tak, że mi nie dasz wygrać. Tak byś mi się dobrze odpłacił.
Ja ma.
Ojejku, widzę kolorowe te w oczach.
Przede mną jest meta.
No dobra, wyjeżdżaj sobie. Nie! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Masz czas jeszcze.
Proszę, daj mi kosa, proszę.
Masz, już dojedziesz.
No ale mówiłem, daj mi wygrać, no chamie.
No i to by był koniec dzisiejszego odcinka. Jeżeli wam się on spodobał, polecam zostawić suba z dzwonem, żebyście byli na bieżąco, bo tutaj każdego dnia wbijają filmy oraz live'y, także polecam, żeby być na bieżąco.
Dokładnie.
U Marciocha wbija każdy dzień, to jest jeden odcinek minimum.
To też na moim kanale było na tyle. Także dziękuję za oglądanie z tych skill testów.
Ze mną był Marcioch.
Wiem. A ze mną był Kosa, cześć, hej.
<laughs> Siema, siema. No i
Także dziękuję ci za oglądanie, dziękuję ci, że byłeś. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz wbijajcie do kosy. Dziękuję za odcinek. Cześć.
nara.
PlayStation.